A teraz już o święcie Świętego Walentego opowiadają najmłodsi uczniowie Szkoły Fryderyka Chopina w Palatine pod egidą pani Marioli Ptasińskiej, której dziękujemy za pomoc przy realizacji materiału. A teraz już posłuchajcie, co o święcie zakochanych mówią dzieci. Już niedługo wielkie święto. Święto, które będzie obchodzone czternastego lutego. Czy wiecie, co to za święto?
Walentynki.
Czyje to jest święto?
Świętego Walentyna.
Zakochani?
Po co ktoś stworzył święto zakochanych?
Żeby chociaż je, jeden dzień w roku wszyscy siebie lubiali, żeby nikt nie był do siebie taki wstrętny, chociaż, chociaż żeby jeden dzień w roku tak było.
Jak obchodzimy to święto?
Przesyłamy kartki um, ludziom, których lubimy.
Chłopak i dziewczyny mają sobie czas, żeby być razem przez ten jeden dzień.
I co robią tego jednego dnia?
Pogadałem sobie, sobie powiem chociaż, co się dzieje.
I kupują sobie prezenty.
Czego kupują sobie prezenty? I co sobie kupują?
Um, kupują sobie czekoladki.
Kupują małe rzeczy, rzeczy co, co znaczą bardzo dużo.
A czy nie jest tak, że tak naprawdę to walentynki są dla zakochanych tylko?
Nie.
Święte Walentynki też obchodzą, że ty sobie robisz kartki i sobie kochasz twoje rodzice, twoją siostrę i bracia, kuzynki, żeby pokazać, że jej bardzo kochasz, kochasz, ażby było rodzinę.
Czy możecie mi powiedzieć, co to znaczy być w kimś zakochanym?
Jak się kogoś bardzo lubi.
Nie można oddychać. To znaczy, że um, ktoś lubi, na przykład jak ktoś, jak um, ktoś wygląda, jaki jest.
Jak człowiek jest zakochany, to zaczyna zachowywać się naprawdę dziwnie. Jak się zachowuje taki zakochany człowiek?
Troszkę się tamta osoba wstydzi, żeby powiedzieć, że się lubi z tamtą.
Za bardzo, za bardzo się wstydzi, no bo nie chce um, powiedzieć, że on ją kocha, żeby, żeby on się bardzo nie wstydział, jak ona powie wszystkim innym.
Robią sobie ładne fryzury.
Ubiera się ładnie.
On, oni robią cokolwiek się da, żeby tak, tak nie żeby chłopak albo ten chłopak zobaczył, ale tak, żeby trochę zobaczył, ale nie aż, nie aż tak mocno i próbują, żeby on się trochę zakochał z tą dziewczyną.
Byliście już kiedyś zakochani?
Ja, ja już jestem zakochany w dziewczyną w mojej klasie.
A możesz powiedzieć, jak wygląda?
Ona jest z Italii.
Jest ładna?
Ma białą skór- skórę i długie włosy.
Piękna dziewczyna, dobrze. A ty już byłaś zakochana?
Ja byłam zakochana od takiego chłopczyka, co ma czerwone włosy i bardzo miły jest.
I jesteście parą?
Tak.
I co robicie?
Cisza. Czasami my się bawimy razem. W pierwszej klasie taki chłopak mnie lubił, ja go nie lubiłam, bo on był niegrzeczny i on mnie kiedyś chciał pocałować.
Ale ty nie byłaś w nim zakochana.
Mm-mm.
Mm-mm. Dobrze, a panowie, wy byliście już zakochani?
Byłem zakochany tylko chyba z dwa razy już. Ta dziewczyna, co ja ją kocham, jest ten. Ma takie trochę brązowe włosy i bardzo się kłócimy razem, no bo się tylko um, chcemy się bawić z um, sobą, no bo się kłócimy.
Dwa dziewczynki. One mają imię Emilka i też Emilka.
A drugie? O, dwie mi!
Jeden jest mojej starej szkoły, teraz też jest jeden w mojej klasie.
To ja widzę, że ty masz słabość wyraźnie do wszystkich Emilek w takim razie.
Byłem też jeszcze jedną Polką, ale teraz, je, teraz jest moja ex.
Co się z nią stało, że ona jest ex?
Oni, jak oni usłyszą na radiu, ma na imię Kaj, Kaja, mój kuzyn nie, już nie chce i ja nie chcę, bo znaleźliśmy inną.
Ja teraz jestem zakochana.
To powiedz, jak się zakochała?
Z moim kotem.
Czy bycie zakochanym, a kochanie kogoś to jest jedno i to samo?
To nie to samo, dlatego że jak jesteś zakochany, to na przykład um, e, jesteś zakochany w kimś, nie w rodzinie, a jak kogoś kochasz, to na przykład ktoś w rodzinie, jak ciocia, wujek albo twój dziadek.
To dlaczego człowiek się nagle, jak się zakocha raz, to dlaczego zakochuje się drugi raz? Dlaczego się człowiek odkochuje?
Ona jest karczy pyta, może ona być niemiła, może ona być kłótliwa, może ona być zazdrosna.
Bo może zaczyna się tamta osoba um, ten i tak, tak inaczej zachowywać i ty nie lubisz, jak ta osoba się zachowuje.
Się robi starsza i, i nie, nie jest już taka ładna.
A, to tak robi się starsza i nie taka ładna.
Czasami na przykład już się nudzi ci ten chłopak albo dziewczyna, albo um, po prostu za dużo się kłócicie, albo um, jak na przykład ją pokochałeś, to ona um, jeszcze tak się, bo ona ciebie lubiła, to się tak, wiesz, popisywała, a teraz już teraz jak normalnie tak robi, to już teraz jej nie lubisz za bardzo.
To w takim razie, żebyśmy się nie rozstawali tak smutno, to powiedzcie mi, czy warto jest mieć tą miłość wokół nas, tak?
Jest warto, jest warto, bo jak już będziesz dorosły i chcesz, jak chcesz kogoś ożenić i nikogo nie znajdziesz, to będzie dość duży problem.
Dlaczego? Po co ta druga osoba jest potrzebna?
Żeby nie musiałaś um, żyć sama.
Babysitting backup.
Żeby mieć rodzinę.
I może jak uśniesz, to ktoś potrzebuje robić pracę domową.
Najfajniejsza z dziewczyn jest Agata, chociaż ruda jest i piegowata. Smutno mi, gdy jej nie widzę, Kupiłbym jej lody, ale się wstydzę.
Słowo daję, że nie kłamię. Zakochałam się w Adamie. Ale za nim lata kocha, więc ja chyba się odkocham.
Magda ma warkoczyk i brązowe oczy. Kiedy ciągnę ją za włosy, zawsze wrzeszczy w niebogłosy.
Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day!